Kubuś! 1, 2, 3, hooray! Brawo!
Look at sandbox. Want to dry. Oh, look at that way.
Kubusiu, już starczy zabawy wodą, wiesz? Pójdziemy tam dalej. Będziemy kręcić, tak? Karuzelą. No. Na schodki można wejść. Uważaj, bo masz teraz śliskie buty, Kubuś. Usiądź sobie, Kubuś. No. Usiądź ładnie, tak? Na pupci. Kubuś, bo dzieci czekają, wiesz? Chłopczyk chce zjechać. Brawo! Mama ci bluzę poprawi, bo ci zjechała. Ostrożnie! Daj, mamusia zdejmie ci kapelusik, wiesz? Oj, tam jest Kubuś, Kubuś jest za mały, żeby tutaj wejść. Kuba? Myszko, ale zobacz, gdzie ty się wspinasz, synek.
No, daj mama z tobą wejdzie, tak? No. No, już tu jest wysoko. Ale jesteś, Kubuś, odważny. No, podejdź tam do przodu, tak? Nie bój się. Nic ci się nie stanie, wiesz? Daj mamusi rączkę, tak? No, jesteśmy wysoko. No, gdzie Kubuś jest? Widać stąd cały plac, Kubuś. Tak? Tak drepczesz w miejscu? Chcesz zejść?
No.
No to mamusia musi cię wziąć na rączki, wiesz? Tu jest wysoko, zobacz, chłopczyk wchodzi. No, jest dla większych dzieci.
He can't come happy. But he'll climb up, he'll fall down. My brilliant plan didn't work. Come on. I'm gonna see. You said you wanted to see the river. This is the real river. Hi,
Tam, Kubuś, płynie rzeka.
Hey, to make a letter to the bridge, you can hear the river. Move up, move up.
Chcesz, Kubuś, zejść? No to poczekaj, mamusia ci pomoże. Poczekaj.